Witam Państwa serdecznie w środę. Dzisiaj byłem sobie na takich małych zakupach. Kupiłem spirulinę w tabletkach. O, wody nie brudzi, także jest dobra. W ogóle to nie pierwszy raz ją kupuję. Widzicie tu, znaczy tu już jest końcówka. To już się zaczyna ją rozchodzić, ale jak tylko wsypałem, to było multum, multum glonojadków właśnie małych, o, jak tu widać, i krewetek. A kupiłem właśnie z tej firmy, o, jak widzicie, spirulina Vapers. Niby to jest dla kirysów i dla zbrojników, ale to jest bardzo dobra spirulina, bo przede wszystkim te tabletki wody nie brudzą. No. No i kupiłem, bo tu trochę piasku sypłem znowu, bo kupiłem 25 kg piasku kwarcowego, 8,50 za 25 kg. Także im tu wsypałem trochę. Tu mają teraz trochę tu lepiej znowu. A kupiłem piasek z tego względu, że po prostu w sobotę będę robił restart 240 litrów. No i nie z tego względu, że coś się dzieje złego w akwariumie, nie. Po prostu muszę zmienić w końcu ten stolik pod akwarium. No. No tak to mi stoi na środku pokoju, można by tak powiedzieć, no i trzeba właśnie zrobić restart. No. Tutaj o, pokażę Państwu. O, tu już szału nie ma, bo już wszystko zjadły. Dostały tak samo. Gupiki tak samo dostały. Także już glonkojadki. Tu jeszcze chyba gdzieś coś, chyba jakiś kawałek musi być, bo jeszcze tu jest, jak widzą Państwo, jakieś zbiorowisko. Także jeszcze tu chyba musi leżeć jakiś kawałek tej tableteczki. No. A tak ogólnie to widzicie, akwarium jest zdrowe tego. No ale w końcu muszę zmienić tutaj tą szafkę na ten stolik. Tak to Będzie to akwarium nawet trochę wyżej stało, bo stolik ma 76 cm. To na takiej wysokości będzie stało. Także no w końcu trzeba się, bo stolik stoi już tyle miesięcy w domu. No i piasek właśnie kupiłem. No będę chciał zrobić trochę całkiem, całkiem trochę inaczej. Tutaj będę musiał to rozerwać. No. Mniej więcej będzie, ale mniej więcej będzie jakby tak samo, ale będzie całkiem inaczej. No. Trochę rośliny będą inaczej posadzone. W ogóle będzie tu na środku taka plaża właśnie z tego piasku zrobiona dla rybek. No, także będzie to całkiem, całkiem naprawdę inaczej. No. No. Także dziękuję Państwu serdecznie za obejrzenie krótkiego filmu i wysłuchanie tych krótkich wiadomości. Także, o proszę, jaki byjor, o, uciekł, o, jest. Zobacz, taki to byjor z tego kirysa. Gdzie on tu się uchował? No. Także dziękuję Państwu za obejrzenie. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Życzę dużo zdrowia, powodzenia i do następnego razu. Hej, kochani!